Czy zauważyliście kiedyś, jak z wiekiem nogi stają się naszym słabym punktem? Tam, gdzie kiedyś bez wysiłku goniliśmy za autobusem, czy spacerowaliśmy godzinami po parku, teraz wystarczy kilka pięter schodów, by pojawiła się zadyszka i zmęczenie. Wielu myśli, cóż, to wiek. Ale uwierzcie mi, to nie jest wyrok. Mam na imię dr Sergiusz Iwanow. Jestem lekarzem z ponad 30-letnim doświadczeniem, a przez moje ręce przewinęły się tysiące pacjentów. Prawie co drugi powyżej 55 roku życia skarżył się na nogi. Uczucie ciężkości, skurcze, obrzęki, bóle. Widziałem, jak to powoli odbiera radość życia. Ludzie przestają spacerować, boją się wychodzić z domu, stają się zależni od bliskich. Ale widziałem też odwrotność. Tych, którzy odzyskali pewność siebie i aktywność dzięki prostym nawykom. Dlaczego tak uparcie mówię o nogach? Bo to one są fundamentem naszej wolności. Silne nogi oznaczają możliwość przytulania wnuków, podróżowania, spacerów i życia bez strachu przed upadkiem. Słabe nogi to ograniczenia, choroby i samotność. Ważne jest, by zrozumieć. Nie chodzi tylko o wiek. Kluczowym czynnikiem jest odżywianie i troska o siebie. Są produkty, które wzmacniają mięśnie, naczynia krwionośne i poprawiają krążenie. Są też takie, które osłabiają nogi, czyniąc je ospałymi. Odżywianie to nie drobnostka. To fundament siły. Chcę opowiedzieć kilka historii. 69-letni nauczyciel przychodził do mnie i mówił: doktorze, nie mogę już spacerować z żoną. Po 15 minutach szukam ławki. Jego śniadanie to bułka i kawa, prawie bez białka i minerałów. Zmieniliśmy dietę. Dodaliśmy produkty białkowe, trochę orzechów i nabiał. Po 2 miesiącach znów spacerował po parku godzinami, z łatwością pokonywał schody. 72-letnia pielęgniarka skarżyła się na skurcze i uczucie ciężkości w nogach. Piła herbatę i jadła ciastka na śniadanie. Zastąpiliśmy to produktami wzmacniającymi mięśnie i naczynia. Po miesiącu skurcze zniknęły, wróciła energia, mogła znów zajmować się ogrodem. Te historie pokazują, nogi potrzebują energii, a odpowiednie odżywianie to klucz do jej odzyskania. Śniadanie nadaje ton całemu dniowi. Może dać nogom siłę i lekkość, o których wielu już zapomniało. Teraz rozbierzmy, dlaczego nogi słabną. Z wiekiem mięśnie tracą masę i napięcie. To proces zwany sarkopenią. Szczególnie cierpią mięśnie nóg, uda, pośladki, łydki. Nawet niewielki wysiłek staje się trudny, ale mięśnie to tylko część historii. Są jeszcze naczynia krwionośne. Jeśli krew płynie słabo, mięśnie i nerwy nie dostają wystarczająco tlenu i składników odżywczych. Efekt: zmęczenie, obrzęki, skurcze, uczucie ciężkości. Dodaj do tego niewłaściwe odżywianie. Mało białka, witamin z grupy B, wapnia, magnezu, omega-3, a dużo cukru, tłuszczów trans i soli. I nogi mają się jeszcze gorzej.
Chcę, byście zapamiętali jedną prostą myśl. Nogi to wasze korzenie. Jak drzewo z mocnymi korzeniami wytrzymuje burzę, tak wasze nogi podtrzymują was w życiu. Jeśli dbacie o korzenie, dają siłę i stabilność. Słabe korzenie to chwiejna podpora, zmęczenie i ryzyko urazów. Kolejny krok to konkretne produkty, które pomogą przywrócić nogom siłę i pewność. Wyróżniam trzy proste kroki: jajka, orzechy włoskie i twaróg. Są w prawie każdym domu, a każdy z nich ma swoje zadanie. Mięśnie, naczynia, kości. Najpierw porozmawiajmy o pierwszym kroku. Jajku, budulcu siły nóg. Jajko zawiera około 6 gram białka. To paliwo dla mięśni, witamina D dla kości, lecytyna i cholina dla układu nerwowego oraz omega-3 dla krążenia. 71-letni pacjent unikał jajek, myśląc, że szkodzą sercu. Zaczęliśmy od jednego jajka rano, a po 2 miesiącach znów z łatwością pokonywał schody, czuł pewność w nogach. Rada jest prosta. Jedno jajko dziennie, gotowane, omlet lub sadzone z warzywami. Nawet mały nawyk, ale regularny, przynosi efekty. Po jajku przechodzimy do drugiego ważnego produktu – orzechów włoskich. Jeśli jajko daje siłę mięśniom, orzechy wzmacniają naczynia i mózg. Dlaczego to ważne dla nóg? Krew zasila mięśnie i nerwy. Jeśli naczynia są zatkane lub tracą elastyczność, nogi nie dostają wystarczającego pożywienia. Pojawiają się obrzęki, ciężkość i skurcze. Orzechy włoskie zawierają omega-3 i omega-6, które czynią naczynia elastycznymi i zapobiegają ich zapychaniu. Witamina E i antyoksydanty chronią komórki przed starzeniem. Magnez i potas łagodzą napięcie mięśniowe i zmęczenie. Kolejna zaleta – korzyści dla mózgu. Regularne jedzenie orzechów spowalnia spadek pamięci i funkcji poznawczych. Chcę podać przykład. Walentyna Michajłowna, 74 lata, skarżyła się. Nogi jak kamień, ciągną, łapią skurcze w nocy. Od dawna nie jadła orzechów. Uważała je za ciężkie jedzenie. Zaproponowaliśmy 3-4 połówki dziennie. Po miesiącu wróciła z uśmiechem. Skurcze zniknęły, wróciła energia, nastrój się poprawił. Rada. 3-5 połówek orzechów rano, z jogurtem, owsianką lub twarogiem. Klucz to regularność. To źródło długotrwałej energii, jasności umysłu i zdrowia naczyń. Teraz przechodzimy do trzeciego kroku. Twarogu. Twaróg to główny budulec kości i stawów. Bez solidnego fundamentu mięśnie są bezsilne, a jedno nieostrożne dwiżenie może prowadzić do urazu. Zawiera wapń, wzmacnia kości i zmniejsza ryzyko złamań. Kazeina, wolno uwalniające się białko, które odżywia mięśnie przez długi czas. Fosfor i magnez wspierają stawy i układ nerwowy. Mój pacjent, Mikołaj Andrzejewicz, 67 lat, zawsze był aktywny. W ostatnich latach zaczął bać się upadków. Badania wykazały niedobór wapnia, prawie nie jadł nabiału. Dodaliśmy 100 gram twarogu co drugi dzień, czasem z miodem, jagodami lub orzechami.
Po pół roku powiedział: doktorze, nogi stały się silniejsze, pewność wróciła. Rada. 100-150 gram twarogu 3-4 razy w tygodniu, na śniadanie lub lekką kolację. To prosta profilaktyka złamań i chwiejności. Wszystkie trzy produkty tworzą spójny system. Jajka, mięśnie, siła i koordynacja. Orzechy, naczynia, energia i jasność umysłu. Twaróg, kości, stawy i stabilność. Ale najważniejsze to pamiętać regularność. Nie jednorazowe zrywy zdrowego jedzenia, a codzienne nawyki. Mały krok każdego dnia. Jedno jajko, garść orzechów, porcja twarogu. Po miesiącach staje się fundamentem siły nóg. Przykład. 72-letnia pielęgniarka, która wcześniej nie mogła długo stać i cierpiała na skurcze. Po kilku miesiącach regularnych śniadań z jajkiem, orzechami i twarogiem, znów z łatwością zajmowała się ogrodem. Spacerowała z wnukami, czuła się rześka i pełna energii. Kolejny krok to prosta codzienna praktyka, która wzmacnia efekt zdrowego odżywiania. Po śniadaniu usiądź na krześle, unieś palce stóp, przytrzymaj przez 5 sekund. Opuść. Powtórz 10 razy. Stań, unieś się na palce, przytrzymaj przez 3 sekundy i opuść 10 razy. To tylko 2 minuty, ale aktywuje mięśnie, przyspiesza krążenie i daje nogom sygnał. Żyję, jestem silny. Dodatkowo możesz wprowadzić rytuał. Powiedz sobie: dbam o swoje nogi. Chcę być aktywny i silny. Słowa utrwalają nawyk i nastawiają ciało oraz umysł na ruch. Omówiliśmy trzy główne produkty. Jajka dla mięśni, orzechy dla naczyń i mózgu, twaróg dla kości. Ale jest główny sekret, który wzmacnia efekt. Regularność i małe kroki. Siła nóg nie przychodzi od rzadkich zrywów zdrowego odżywiania. Jeden dzień z jajkiem, orzechami i twarogiem nie da rezultatu. Ale codzienny nawyk, mały krok każdego dnia składa się na miesiące, a potem lata stabilnej siły i lekkości nóg. Widziałem pacjentów, którzy zaczynali od jednego jajka rano, 3 orzechów i porcji twarogu co drugi dzień, a po kilku miesiącach dosłownie ożywali. Znowu spacerowali po parku, wchodzili po schodach bez strachu, tańczyli na weselach wnuków. Wszystko to bez drogich leków i skomplikowanych procedur, tylko dzięki nawykowi, który stał się codzienny. Ta regularność przekształca śniadanie w fundament. Mięśnie dostają białko, naczynia i mózg otrzymują pożywienie. Kości się wzmacniają. Nawet mała codzienna praktyka wzmacnia efekt. 2 minuty ćwiczeń po śniadaniu przyspieszają krążenie, aktywują mięśnie i dają sygnał. Żyję, jestem aktywny. Siedząc na krześle, unieś palce stóp 10 razy, potem stań na palcach 10 razy. Powtarzaj codziennie. Dodaj wewnętrzny rytuał, powiedz na głos lub w myślach. Dbam o swoje nogi. Chcę być aktywny i silny.
Słowa utrwalają nawyk i nastawiają ciało na ruch. Historie, które inspirują. Aleksander Piotrowicz, 71 lat, skarżył się, że nogi są jak z waty, a schody stały się wyzwaniem. Jeden miesiąc, jedno jajko rano, omlet z warzywami. Po 2 miesiącach znowu wchodzę na trzecie piętro bez zatrzymywania się. Walentyna Michajłowna, 74 lata, cierpiała na nocne skurcze. 3-4 orzechy dziennie, po miesiącu skurcze zniknęły. Wróciła energia i rzeźkość. Mikołaj Andrzejewicz, 67 lat, bał się upadków z powodu niedoboru wapnia. 100 gram twarogu co drugi dzień. Po pół roku pewny chód, nogi stały się silniejsze. Te proste kroki to dowód, że siła nóg wraca, gdy dbamy o siebie systematycznie, a nie przypadkowo. Ważna myśl: wasze nogi to wasze skrzydła. Silne nogi dają wolność ruchu, możliwość aktywnego życia, przytulania wnuków, podróżowania i cieszenia się życiem. Słabe nogi ograniczają, czynią ruchy trudnymi i niebezpiecznymi. Nie czekajcie, aż zmęczenie i ból staną się normą. Zacznijcie od śniadania, dodajcie jajka, orzechy i twaróg. Róbcie to codziennie, choćby przez tydzień, a poczujecie różnicę. Miesiące nawyku i nogi odwdzięczą się siłą, lekkością i stabilnością. Zakończenie: jajka, białko dla mięśni, koordynacji i energii. Orzechy włoskie, zdrowie naczyń, jasność umysłu, ochrona przed zmęczeniem. Twaróg, mocne kości i stawy, zapobieganie złamaniom. Główny sekret: codzienna regularność i małe kroki. Utrzymujcie nawyk, a po miesiącach zaskoczy Was rezultat. Bonus: prosta 2-minutowa gimnastyka po śniadaniu i słowa wdzięczności dla siebie utrwalają efekt. Wasze nogi to wasze skrzydła. Pozwólcie im znów być silnymi. Zacznijcie jutro od małych kroków, a życie stanie się lżejsze, radośniejsze i bardziej wolne. Podzielcie się tym z bliskimi i przyjaciółmi, by oni też dowiedzieli się, jak łatwo wspierać siłę nóg.